Śmiałkowie, gotujcie się na śmierć. Zaczyna się walka. Zasada specjalna. Przed każdą rundą walki wybierzcie jednego uciekiniera, który będzie walczył z mistrzynią areny.
Dumny jesteś z siebie?
Pokonaj więc siebie. Udowodnij, że można lepiej.
Wspaniałe chłopaki. Kurwa mać. Ruszył się coś w ogóle?
Nie widzę go.
O! Widzieli go!
Hotel Paradise.
Hotel...
Obejrzałem chyba dwa sezony, a potem już nie mogłem.
Ty oglądałeś chyba Hotel Paradise, nie Hotel Paradise, Warsaw Shore.
Też obejrzałem. Ale też do chyba czwartego.
Kiedyś oglądałem.
To jeszcze chyba na studiach, nie?
Tak. Warsaw Shore.
Tak mi się zdaje. Ćwir, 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 ćwir. Ćwir, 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 ćwir. Ćwir, ćwir. No.
Dobrze, wejdź sobie, rozejść się.
Rozejdź się.
Ja wczoraj miałem ciężki dzień, zanim się wyszedł. Się upiłem, kurwa. I to 3 godziny, nie wiem kiedy. Więcej kolejnego góra. Się gubię w tych górach.
Góry jedziemy.
W góry jedziemy, no. Pamiętacie, czy tam był kabel HDMI do podłączenia?
Tam na pewno nie wiem.
No to idź, daj kartony.
No, jednego byśmy wzięli. I po konwencie już wracamy elegancko.
Zabrane?
Nabrany.
No to się cieszę.
Ja pierdolę. <laughs> Kurwa, to weź.
Brawo, Nata.
Ja, awaryjnie to masz rękę.
Dobra.
Tak, kurwa. Awaryjnie to masz rękę, dzięki.
Bo nie było, no, po co, nie? Ja tylko sobie nóż użyłem.
Z jakich...
<laughs>
Tak jest.
Dzień dobry. A fryzurkę zmieniłeś.
No pewnie.
No, ładnie. Ty też.
Hello, I'm under the water. Please help me.
Hello, how are you?
Mi się ostatnio animacja jakaś spodobała. To było na Amazonie Prime. Hotel Hanza?
Hello? Hello?
Time to change.
Niektórzy nie lubią zagadywać do ludzi.
Wystarczy, że widzieliśmy gościa z brodą, który jest przebrany za księżniczkę z księżyca.
No tam to się za różne rzeczy przebierają.
Jezus, jak to widziałem, to aż byłem w szoku.
Tu zaparkuj, nie, to zaparkuj, to zaparkuj.
Pod.
Ale to jest fajniejsze. No chcesz kierować, kurwa?
Mogę kierować.
To se kupa, a masz.
No ja ćwiczyłem karate i za jaki ze mnie wojownik. <laughs>
Dobrze, że nagrywasz górę, bo by zobaczył, jak mi się nogi trzęsą.
No ja właśnie dlatego nie mogę, bo nie chcę widzom pokazywać, że, wiesz, że się boję.
Pizdujesz, pizdujesz.
Pizdujesz. Wysikasz się za mnie, Damian?
Ciekawe.
Sikałem.
Ale nie za ciebie.
Nie za mnie.
Na ciebie.
Na ciebie.
To piwo wziął? No myślałem.
Trzeba było powiedzieć, to by Mateuszowi, no.
Hej, przygoda.
Ahoj!
Idziemy.
A chuj. A sam razem twoim jedziemy.
Oczywiście. Zapraszam. Jestem ślepy, gdzie jest wyjazd?
Tam.
Tam chyba, nie?
Tam jest strzałka wyjazd.
Kurwa. Tu?
Tak.
Nie. Tam.
Tu.
Kurwa, to civic jest?
Ja pierdolę, jaka zajebista fura, kurwa.
To, kurwa, to jest Civic!
A ja go kurwa! Jak on nic go będzie zamiatał, kurwa, wszystko.
<laughs> To jest Civic? <laughs>
Uwielbiam to, kurwa.
Dobra, to jest tylko tył.
To jest Civic?
Komu się tak chciało, kurwa?
Ale wydechy, kurwa.
No.
Zima, jesień,
I inne.
Znam pory roku.
Znam pory roku. Czwarty raz.
Czwarty?
Czwarty. W Rybniku czwarty. A konwent chyba już ten.
No ja już nie widzę. Czekaj, Rybnik czwarty?
Tsuru aicon, Tsuru aicon. No bo w tym roku jeszcze zaliczymy piąty.
Tak, no w tym roku właśnie będzie piąty.
A no tak, bo za rok to jest listopad.
<laughs> Jak co roku.
Ale w tym wypada.
W tym wypada akurat, tak, bo nie zawsze jest.
Miesiące.
A few minutes later.
O kurwa.
Jebany. Nie ja.
Ale maszyna, ja pierdolę.
Ameryka.
Ameryka.
Czekaj, bo tu jest mało miejsca.
To ty sobie, rozumiem, już Dominik zaklepałeś tam.
No to dobra. Dominik cosplayer, on musi mieć swoje.
No.
No i masz.
A może tam pokój, czy tylko łóżeczko i
Swój kącik. Łóżko tylko, no.
No i to dajmy się przy ten. Przejdźmy się razem, chłopaki.
A skąd? Nie pije, pani redaktor.
Co to za kurwa dzwonimy?
<laughs> Pytanie, kto faktycznie dzwonił. Pan Jezus już się zbliża. Nie, jak to było?
I puka do mych
Do mych drzwi.
Nie, nie, nie.
No. Nie, nie, nie.
On był malutki, nigdy nie próżnował. <laughs>
I z Maryją, i z Józefem ochoczo pracował.
To piłował, to heblował, to wełenkę zwijał.
A w końcu tam są dwa.
Jedz krówkę, lepsza jest, bo ta ze śliwki to jest zła.
To jest specjalnie dla ciebie krówka. Gdzie jest Damian?
Meanwhile.
Ale tu mnie boli. Czy mogłaby pani wymasować trochę? Czuję dyskomfort w pachwinie. Oj, oj, oj! Się nababrało.
Max, uspokój się.
O Jezu!
Ja pierdolę.
Znowu mi się udało nagrać, jak Damian się giba. A!
Mamy to!
Ale ciasta nie spróbowałem.
Proszę pana.
Będzie Uno. Jest najlepszy program na świecie. Trzeba się kłaść do wyra.
Przestań, przestań.
Jak kurwa, co wyjazd? Damian będzie spał tu. Damian był w wojsku.
Te spodenki, co tam zostawiłem.
Wody te spodenki.
W końcu nie wiem.
Czekaj, bo dobrze mam przednią kamerę. <laughs> Nie tą, co trzeba. Ale nawet nie wiecie, co was ominęło na tej kamerze. Kładziemy się do spania i jutro będziemy nagrywać dalej. Także koniec pierwszego dnia, pierwszego vloga. Chyba że coś jeszcze wrzucę. No co? No i do zobaczenia na konwencie następnego dnia. Siema. Smacznego.
Zły
Muszę znaleźć coś sobie z dobiegu. Nie wiem, czy się...
Tutaj? Chyba nie ma za nim. Jest coś?
Dwójka albo siłę, no powinienem trafić.
Dziękuję, dobranoc.